Dziewczyny z Lasu Bielańskiego. Część pierwsza, rozdział piąty. Robert rozkoszował się pierwszym od trzech tygodni wolnym wieczorem. Opuścił komendę o przyzwoitej godzinie, zjadł kolację z żoną, więc mógł chociaż spróbować się zrelaksować i oderwać od sprawy, w której teraz działo się bardzo dużo i bardzo szybko. Od momentu sensacyjnego przełomu w śledztwie, bezapelacyjnie wiążącego się z pojawieniem się osoby pani Piaseckiej, pracowali niemal bez przerwy. Rozpoczęli od dokładnego przeanalizowania jej zeznań i wyciągnięcia z nich każdej, najmniejszej nawet informacji o sprawcy, a okazało się, że dowiedzieli się o nim naprawdę dużo. Hej! Gosia potrząsnęła jego kolanem. Zawiesiłeś się? Tak, przepraszam. Pomrugał zły na siebie, że tyle właśnie wyszło mu z niemyślenia o pracy. O czym mówiłaś, kochanie? Gosia nie odpowiedziała, a tylko popatrzyła na niego z pobłażliwością. Siedzieli w salonie przy nastrojowym blasku świec, a z głośnika sączył się ciepły głos Cheta Bakera. Popijali gorące kakao z piankami, ona z wielkiego kubka, a on z takiego nieco tylko większego od filiżanki. Rozmawiali przy tym i po prostu cieszyli się sobą. Naturalnie do czasu, kiedy jego uwaga znów nie skupiła się na dusicielu z Bielan. Wyrzuć to z siebie, inaczej cały wieczór będziesz dumał tylko o tym. A skąd ty wiesz, o czym ja rozmyślam, co? Siedzisz mi w głowie? Drażnił się z nią. Nie, po prostu doskonale cię znam i wiem, że twoje ciało opuściło już pracę, ale twoja głowa wciąż została na komendzie. Mylę się? Oczywiście, że się nie mylisz. Próbuję nad tym panować, ale to dzieje się bezwiednie. Ta sprawa wchodzi głęboko pod skórę. Przepraszam. Nie przepraszaj, tylko opowiadaj. Inaczej nie będę miała z ciebie dzisiaj żadnego pożytku jako towarzysza wieczoru. Westchnął i musiał przyznać jej rację. Poza tym naprawdę lubił z nią rozmawiać, bo pomimo, że nie pasjonowała się kryminalistyką, to doskonale potrafiła słuchać, a jemu wypowiedzenie na głos swoich myśli pozwalało je uporządkować i zwyczajnie przynosiło ulgę. Dlatego też nie opierał się długo propozycji. Mamy w areszcie podejrzanego. Bardzo się starał, aby ukryć w głosie podniecenie czy ekscytację, ale to kiepsko mu się udało. Na samą myśl o tak ogromnym przełomie nie umiał zachować spokoju i górę brały emocje. Naprawdę? Jej oczy zrobiły się okrągłe. Co? Nie wierzyłaś, że to kiedykolwiek nastąpi? Zakpił, trochę urażony taką reakcją.
Nie, no skąd? Wiedziałam, że wcześniej czy później powinie mu się noga, a wtedy go dorwiecie, ale nie sądziłam, że powiesz mi to tak zwyczajnie. Myślałam, że jak to już się stanie, wpadniesz do domu z szampanem, bukietem kwiatów i to będzie pierwsza rzecz, jaką usłyszę po twoim wejściu. A ty mówisz mi to dopiero teraz i to tak, jakbyś mnie informował, że skończyła się mąka. Bo to dopiero połowiczny sukces, ale jak jutro wszystko się wyjaśni i jeśli mamy rację, to spodziewaj się szampana. Bezalkoholowego. Oczywiście. Z uśmiechem pochylił się, by pocałować i pogłaskać spory już ciążowy brzuszek. A co ma być jutro? Organizujemy okazanie. Rozpoznanie podejrzanego przez ofiarę będzie jego gwoździem do trumny. Wspaniale, ale jak do tego doszło? Jak to się stało, że wpadliście na jego trop? Gosia wyraźnie czuła, że dużo jej umknęło. Piasecka, ta kobieta, która przeżyła, okazała się dla nas zwycięskim losem na loterii i kopalnią informacji. Tak, musiał to przyznać, że on się pomylił, a Mikołaj cały czas miał rację. Wydaje się, że partner od samego początku trafnie ocenił, że skrzywdził ją gwałciciel z Lasu Bielańskiego i jeden rzut oka wystarczył mu, żeby uznać ją za ich najcenniejszego świadka. On sam miał wątpliwości głównie dlatego, że nie chciało mu się wierzyć, żeby nieomylny do tej pory zabójca popełnił tak ogromny błąd. Pewnie, że obawiał się potencjalnych konsekwencji ewentualnej pomyłki, bo od kiedy dostali tę sprawę nieustannie byli na cenzurowanym i balansowali nad przepaścią, a najmniejsze potknięcie mogło skończyć się fatalnie. Uwierzył, że tym razem szczęście uśmiechnęło się do nich dopiero, gdy dziewczyna zaczęła zeznawać i okazało się, jak wiele potrafi im powiedzieć. Jednego, czego nie mogę zrozumieć, to dlaczego on się tak przed nią odkrył, a potem zostawił przy życiu. Gosia odstawiła pusty już kubek na stół. Wiesz, środki, które jej podał, na każdego działają inaczej. Być może sądził, że skoro się nie rusza, nie broni, to jest nieprzytomna i w ogóle go nie słyszy. A tymczasem ona przez cały czas pozostawała świadoma. A jak to się stało, że jednak jej nie zabił? Ciężko powiedzieć. Jest więcej niż pewne, że tego chciał i taki miał plan. Dusił ją, ale czy za słabo, za krótko? Wzruszył ramionami. Porzucając ją w strumieniu, sądził, że jest martwa, a ona zwyczajnie miała szczęście. Ogromne szczęście. Z niedowierzaniem pokręciła głową. To fakt. Należało to uważać za absolutny cud. Z drugiej strony ludzki organizm jest niesamowity i zdolny do niezwykłych rzeczy, żeby przetrwać. Więc nie da się do końca stwierdzić, co tak naprawdę zadziałało w tym przypadku. Jakieś fizyczne uwarunkowania ofiary, czy rutyna sprawcy. I to właśnie informacje od niej pozwoliły wam wpaść na jego trop?
W znacznym skrócie tak. Zaśmiał się, bo to wcale nie było takie proste i nieskomplikowane, jak mogło się wydawać. Weryfikacja i poszukiwania konkretnej osoby po szczątkowych danych kosztowały ich wiele pracy. Naprawdę świetną robotę wykonała ekipa z dochodzeniówki i to oni znaleźli tę prawdziwą igłę w stogu siana. W końcu, po dwóch latach mieli pierwszego podejrzanego i kiedy już zamierzali odtrąbić sukces, zaczęły się kolejne schody. Od początku, gdy pierwszy raz słuchali zeznań Piaseckiej i tego, co mówił jej o swoim życiu sprawca, podejrzewali, że nie będzie to politycznie łatwy koniec sprawy. Z miejsca wykluczyli możliwość, że morderca zwyczajnie konfabulował, zatem stało się jasne, że pochodzi on z bogatej i wpływowej rodziny. Niestety nie pomylili się. Po przeanalizowaniu i zestawieniu wszystkich faktów, na głównego podejrzanego wytypowali trzydziestoczteroletniego Gabriela Popławskiego. Gdy Robert usłyszał to nazwisko, mało nie spadł z krzesła. Chodziło właśnie o tych Popławskich, w przypadku których absolutnie nie dało się mówić o synu, bez wspomnienia o ojcu, właścicielu sieci luksusowych hoteli Amarillo, przedsiębiorcy, milionerze, potężnym człowieku z jednym pozostającym przy życiu potomkiem i spadkobiercą. Nieco przytłoczeni, ale z nową energią zabrali się za zaciskanie pętli, a zaczęli od pracowników Amarillo Warsaw, bo choć to dziwne, właśnie w hotelowych apartamentach najczęściej mieszkał ojciec z synem. Rozmawiali ze wszystkimi, ale skupili się głównie na osobach najdłużej pracujących i prawdą okazało się, że obsługa hotelu musiała obu młodych Popławskich traktować niemal jak książęta. Sytuacja osiągnęła apogeum absurdu po rozwodzie rodziców. Ojciec za wszelką cenę chciał pokazać, że synom lepiej będzie u niego i dlatego rozpieszczał ich jak mógł, jednocześnie utwierdzając w przekonaniu o ich wyższości. Z drugiej zaś strony wiecznie zapracowany biznesmen nie poświęcał im dostatecznie dużo czasu, uważając niemal za dorosłych i nie mogąc przebaczyć najmniejszej wpadki czy pomyłki, tak normalnej przecież dla dzieci. Usłyszeli też najróżniejsze i momentami wręcz niewiarygodne historie z młodości obu chłopców, a kilka osób przytoczyło też i te ze zwolnieniem kucharza przez młodszego Popławskiego. Każdy element pasował idealnie, bowiem podejrzany wyglądał nawet jak prosto wyjęty z portretu pamięciowego stworzonego przez Piasecką, więc zbieg okoliczności na tak wielu płaszczyznach wydawał się kompletnie nieprawdopodobny. To wszystko stanowiło jednak wyłącznie poszlaki.
Skoro go macie, znów przerwała jego rozmyślania, i wszystko się zgadza, to na co jeszcze czekacie? Wróciłeś dziś wcześniej, jakbyście zamknęli już sprawę, ale wciąż bez szampana. Pobrakuje nam jeszcze jednego, a właściwie dwóch. Rozpoznania przez ofiarę i przyznania się do winy. Coś mi mówi, że jutro na okazaniu nie będzie problemu z jego identyfikacją. Niestety z tym drugim obawiam się nie pójdzie tak łatwo. Ale siedzi, upewniła się, zjadając ostatnie marcepanowe merci z opakowania, a on skrzywił się lekko. Jego żona w ciąży miała ogromną ochotę na słodkie, do tego stopnia, że zaczynał obawiać się, że w żyłach jego nienarodzonego syna płynie już sam cukier. Średnio mu się to podobało, ale nawet nie śmiał się odzywać, a tym bardziej czegokolwiek jej zabronić. Siedzi. Zamknęliśmy Popławskiego na czterdzieści osiem i choć prawnicy stawali na głowie, żeby uniemożliwić zatrzymanie, to mogli nam skoczyć. Grozili, że zaskarżą decyzję, pozwą nas za bezprawne pozbawienie wolności, ale wyciągnąć go z aresztu nie zdołali. Teraz znów wszystko leżało w rękach Julii Piaseckiej. Jeśli jutro potwierdzi ich podejrzenia, to ani prokurator, ani prokurator rejonowy bez względu na nazwisko, pochodzenie i znajomości nie będzie oponował przed postawieniem zarzutów, nie zważając na burzę, jaką to wywoła. A przynajmniej taką po cichu miał nadzieję. Podkulił nogi i położył się z głową na kolanach Gosi. Żona wplotła palce w jego włosy, a on głaszcząc ją po brzuchu czekał, aż synek zareaguje na pieszczoty. Martwiło Roberta jeszcze coś innego. Na razie priorytetem jest usunięcie tego niebezpiecznego człowieka z ulic i wierzył, że to się jutro uda. Ale jedyny zarzut, jaki będą mogli postawić Popławskiemu, to gwałt i usiłowanie zabójstwa Julii Piaseckiej. Nie mają żadnych dowodów, nic, żeby połączyć go z pięcioma poprzednimi morderstwami, bowiem w tym kraju nie skazuje się ludzi na dożywocie za podejrzenia i domysły, choćby nie wiadomo jak spójne i logiczne.